Witam serdecznie w kolejnym wywiadzie. Dziś moim gościem jest Martyna. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Powiedz, Martyna, czym się zajmujesz na co dzień?
Ja jestem księgową i pracuję z księgowością uproszczoną.
Mhm.
Tak naprawdę na stanowisku samodzielnego księgowego, ponieważ jestem tylko ja w firmie zajmująca się tym, także nie mam tutaj żadnych pracowników obok, żeby się tutaj razem zastanawiać nad pewnymi sprawami, także można powiedzieć, że jestem samodzielną księgową.
Mhm. Rozumiem.
Nie w biurze rachunkowym, tylko po prostu w jednej firmie.
Powiedz, skąd dowiedziałaś się w ogóle o moich szkoleniach?
Tak naprawdę to ja do końca nie pamiętam, dlatego że ja jestem tak już od początków początków, mi się wydaje.
Okej.
Jeszcze sobie sprawdzałam na fanpage'u, kiedy te filmiki były wstawiane i tam był chyba grudzień 2017, nie wiem, czy coś było jeszcze wcześniej, czy tam już było usunięte, ale mi się wydaje, że to był właśnie gdzieś tak koniec tego 2017, początek 2018.
Mhm.
Ja już wtedy studiowałam i pamiętam, że to było po pierwszej mojej sesji, czyli tej zimowej w 2017-2018, kiedy ja po kryzysie zmieniania studiów stwierdziłam, że jednak zostaję.
Mhm.
Zdałam pierwszą sesję, więc już gorzej być nie może. I zaczęłam szukać jakichś takich informacji po prostu gdzieś tam w internecie.
<laughs>
I wydaje mi się, że raczej to był Facebook, bo wtedy chyba jeszcze nie miałaś Instagrama ani nic takiego, więc to raczej musiał być Facebook, na pewno nie blog, stąd ja akurat nie przyszłam, to musiało być facebookowe.
Nie. Mhm. Mhm.
I właśnie pamiętam te takie filmiki krótkie, potem już live'y i tak dalej.
Tak.
Także ja w ogóle byłam na drugiej edycji Zostań Mistrzem PKPIR, także w 13, także...
Mhm. No to super.
Ale takiej daty i przełomowego momentu nie pamiętam, ale to musiało być gdzieś 2018 rok.
Super. Mhm. No to cieszę się bardzo. To praktycznie można powiedzieć, że prawie od początku, bo pierwszy u mnie był blog, dużo wcześniej, ale fanpage powstał później. Instagram to w ogóle już daleko, daleko później.
Mhm.
Okej, a jeżeli chodzi o kurs już samodzielnego księgowego, to jak oceniasz go w skali właśnie od 1 do 5?
No i jak najbardziej ta najwyższa ocena był naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo konkretny.
Dziękuję.
To jest ważne, bo ja lubię, znaczy to też zależy, czego kto oczekuje od kursu.
Mhm.
Tutaj na co dzień w mojej pracy trochę mimo wszystko te miesiące są takie schematyczne, to się powtarza.
Mhm.
Czasami będą jakieś takie większe księgowe zagwozdki, ale to sporadycznie mimo wszystko się, tak mówiąc brzydko, co miesiąc robi to samo.
Mhm.
Ale szukałam czegoś takiego, co by mogło mi poszerzyć wiedzę taką ogólną na temat właśnie mikroprzedsiębiorstw i tak dalej, co człowiek dotyka w tych czasach, ponieważ ja sama w przyszłości myślę bardziej o biurze rachunkowym niż takim stanowisku mimo wszystko gdzieś tam w firmach, to tego bardziej bym wolała wiele przypadków niż cały czas
Mhm. Super. Mhm.
taką bieżączkę, to samo. Co też nie jest fajne, to bardziej kto co woli.
Tak.
I ja po prostu chciałam mieć takie kompendium wiedzy, co na ten moment się dzieje po prostu w tej rachunkowości, w tej księgowości uproszczonej, bo no, mam te swoje takie przypadki stałe w firmie i na przykład już tam te małe ZUS-y to już tej firmie nie dotyczą, także ja wiedziałam, że coś takiego jest, bo te wszystkie fanpage i pani i jakieś tam te grupy księgowe śledzę, ale trochę tak brakowało, wiedziałam, że jest, ale nie wiedziałam co, w jakiej kolejności, tak z tym pracuję na co dzień, byłam no biegła, ale z tymi osobnymi rzeczami nie, także to jak najbardziej spełniło moje oczekiwania, bo było to, co najważniejsze w jednym miejscu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także na pewno piąteczka. <laughs>
Super, bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło. Właśnie taki był mój zamiar, żeby zebrać wszystkie tematy w jedno miejsce, no i żeby właśnie można było mieć takie kompendium w jednym miejscu, czyli cieszę się, że tutaj ta rola była w 100% spełniona. A jeżeli miałybyśmy wybrać taki jeden aspekt z całego samodzielnego księgowego w księgowości uproszczonej, to co by to było? Takiego, co dla Ciebie było tak najbardziej przydatne? Czy było coś takiego?
Mimo wszystko chyba te ZUS-y, bo ja tego nie <laughs> lubię, tak
<laughs> Mhm.
no, zdecydowanie wolę bardziej te podatkowe rzeczy niż te kadrowe. No, muszę to robić, więc robię, ale no, mimo wszystko, jak już bym chciała się gdzieś potem, nie ominie mnie to, ale mimo wszystko wolę te rzeczy podatkowe.
Mhm.
I pamiętam, że chyba z 3 razy musiałam przeczytać o tych wszystkich badaniach wstępnych i okresowych. Ja nie mogłam jakoś tego po prostu, to było straszne. I wydaje mi się, że gdy się będzie zbliżał moment, ja jeszcze chyba nie do końca w tym jestem biegła i tak będę musiała do tego wrócić, bo jakieś, to jest dla mnie dziedzina i te wszystkie właśnie takie około płacowe rzeczy, z którymi no tutaj, które muszę po prostu częściej powtarzać i jakieś te podatkowe rzeczy lepiej mi tak szybciej łapię.
Mhm.
Także to na pewno zapamiętałam, że ten moduł ZUS-owy był bardzo obszerny, ale podobał mi się, bo faktycznie tutaj wszystko, co możliwe z tymi ZUS-ami może przedsiębiorca spotkać, było zawarte.
Mhm.
I też fajnie amortyzacja była, pamiętam, przedstawiona, bo wiedziałam, że tam jest taki ogólny do tych 10 tysięcy limit, potem jest z pomocą i tak dalej, ale rozjaśniło co, gdzie i kiedy.
Tak. Mhm.
No właśnie, bo ja coś tam wiedziałam, ale tak to stricte mnie na co dzień nie dotyczyło, także to mi fajnie tak usystematyzowało tą moją wiedzę i potwierdziło, że też właśnie potwierdziło w wielu przypadkach, że robię dobrze, co też tak wpłynęło na moją pewność siebie i tak dalej, także pod tym względem <laughs> na pewno zaowocowało.
Mhm. Super. To bardzo się cieszę, naprawdę, bo też właśnie jeszcze przed każdym kursem ja po prostu obserwuję sobie różnych księgowych na różnych stopniach zaawansowania, czy też zupełnie początkujące osoby i patrzę właśnie, gdzie się pojawiają jakieś błędy, albo gdzie są jakieś rozterki, albo gdzie właśnie jest jakaś taka pięta achillesowa i ten ZUS pojawiał się <laughs> bardzo często, po prostu niejednokrotnie słyszałam podatki, tak, już dobra, już przebrnę przez te zmiany i tak dalej, ale ZUS-y to jest coś strasznego, <laughs> więc cieszę się, że tutaj trafiłam też w punkt. A jeżeli miałabyś polecić jednej osobie, jakiejś osobie ten kurs właśnie samodzielnego księgowego w księgowości uproszczonej, to kto to by był? Może nie jednej osobie, ale dla kogo myślisz, że kto by się mógł odnaleźć?
No na pewno osoby początkujące, no bo to jest takie faktycznie kompendium wiedzy.
Mhm.
Myślę, że takie osoby jak ja, czyli że już pracujące, ale no ja mimo wszystko nie jestem na jakimś super zaawansowanym stopniu, także też jak najbardziej to nie jest tak, że tutaj już pracujemy na tym stanowisku, więc nic więcej się nie dowiemy, to jakby nic bardziej mylnego.
Mhm.
A nawet to, że tak jakoś się utwierdzimy w tym, że robimy dobrze, to naprawdę potem wpływa inaczej na naszą pracę, bo ja czasami na przykład coś zaksięgowałam, powysyłałam deklarację i się zastanawiałam, czy to na pewno tak powinnam zrobić, czy to kurde, ta korekta nie powinna być coś tam z inną datą, cokolwiek.
Mhm. Mhm. Tak.
Także to się trochę też świętego spokoju <laughs> będziemy mieli sami ze sobą.
Tak. <laughs>
Także i osoby początkujące. Jeżeli chodzi o osoby zaawansowane, no to mimo wszystko tam są faktycznie takie kompendium, takie podstawy i tak dalej. Bardziej wydaje mi się, że tak, żeby sobie wiedzę usystematyzować albo sprawdzić, czy jakieś zmiany się nie ominęło, ale to też właśnie zależy, co kto oczekuje od tego kursu.
Mhm. Tak.
Ja akurat oczekiwałam właśnie takiej pigułki wiedzy i ją dostałam, także jak ktoś by chciał jakieś faktycznie rozszerzone, zaawansowane aspekty omawiać, no to jakby to trzeba by było pewnie z każdego modułu jeszcze osobny kurs zrobić i to przedstawiać.
Tak, dokładnie.
Także no, takie może bardziej początkujące osoby, aczkolwiek to wszystko.
Zależy. Mhm. Dokładnie. Cieszę się bardzo. Tak i też powiem szczerze, że mamy różne osoby na różnym stopniu i każdy się odnajdują właśnie w tym kursie i dlatego też te wywiady pokazują mi, że faktycznie wszystkie te aspekty, które poruszałam, mają sens, bo dla każdego może się znaleźć coś innego, co właśnie będzie takim efektem wow, super, jeszcze to wniosło się w moje życie zawodowe, to i to, ale też to, że powiedziałaś, że to jest taka pigułka, to też jest dla mnie ważne, bo też właśnie pracowałam nad tym, żeby ktoś miał po prostu wszystkie te najważniejsze tematy w jednym miejscu i żeby można się było właśnie łatwo w nich odnaleźć. Dziękuję Ci serdecznie za czas poświęcony i że zgodziłaś się przede wszystkim wziąć udział w tym wywiadzie, bo już niejednokrotnie to powtarzam, że po prostu takie właśnie wywiady w tych formach, które teraz właśnie wprowadziliśmy, no to będzie na pewno takim wzmocnieniem dla wielu innych osób i też inspiracją. Także dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych naszych spotkaniach już na żywo online albo w przyszłości, mam nadzieję, no już tak twarzą w twarz może się uda zorganizować jakieś wydarzenie, gdzie będziemy mogli się spotkać większą społecznością.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja już na ten mini kurs samodzielnego nadal znowu się zapisałam, także <laughs> mimo że skończyłam, to jeszcze raz z chęcią przebrnę.
Tak? Super. Bardzo się cieszę.
<laughs>
Bardzo się cieszę, przygotowałam fajne materiały, tak więc albo na usystematyzowanie wiedzy, a może wpadnie coś nowego, tak więc cieszę się bardzo. Do zobaczenia w takim razie. Dziękuję Ci jeszcze raz.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.